Nazywam się Agata Łukaszewicz i jestem fizjoterapeutką uroginekologiczną. Na co dzień pracuję z pacjentami w C K R Konstancin, filia Praga. Do fizjoterapeutki uroginekologicznej zgłaszają się najczęściej pacjentki z problemami, o których wstydzą się mówić, takimi jak na przykład nietrzymanie moczu, bolesne miesiączki, bolesne stosunki, obniżenie narządów czy jakimiś powikłaniami po operacjach uroginekologicznych, jak na przykład blizny. Nie są to problemy, z którymi nie jesteśmy w stanie sobie poradzić. Jeżeli masz któryś z nich, zapraszam Cię na wizytę do siebie. Podczas terapii uroginekologicznej wykorzystuję różne techniki manualne i oddechowe, między innymi pracę na przeponie. Patrzymy holistycznie na całe ciało, więc czasami muszę poprawić Waszą sylwetkę, aby pracowało dobrze Wasze dno miednicy. Często zaburzenia naszej postawy, naszej sylwetki powodują, że nasze dno miednicy pracuje w niewłaściwy sposób. Podczas terapii wykonujemy również ćwiczenia oddechowe. Uczymy pacjenta, żeby sam był w stanie sobie powtórzyć to w domu. Ważnym elementem terapii uroginekologicznej jest również edukacja. Prawidłowe nawyki to klucz do Twojego zdrowia, nie tylko podczas przygotowania do ciąży czy porodu, ale także na co dzień. Jeśli coś Cię niepokoi, czujesz dyskomfort w obrębie swojego dna miednicy lub po prostu chcesz zadbać o swoje zdrowie intymne, zapraszam Cię na wizytę do Centrum Kompleksowej Rehabilitacji przy ulicy Majdańskiej na Pradze.